Ponad 2,5 tysiąca ofiar śmiertelnych i tysiące rannych, zniszczenia na obszarze setek kilometrów. Takiego kataklizmu nie było od dekad. To jedno z najsilniejszych trzęsień ziemi w historii Turcji. Pomoc płynie z całego świata, także z Polski, która wysłała na miejsce swoich strażaków.
Czwórka dzieci, żona i ja spaliśmy. Nagle poczuliśmy silne wstrząsy. Zbiegaliśmy z trzeciego piętra, a budynek się walił. Ocaliły nas drewniane drzwi, osłoniły przed spadającym gruzem. Wszyscy pozostali mieszkańcy bloku zginęli.
Więcej o tragicznym trzęsieniu ziemi na pograniczu Turcji i Syrii już niebawem. Grzegorz Miśtal, witam i zapraszam na program Polonia 24. A oto co jeszcze przed nami. Ukraina wciąż potrzebuje pomocy.
Dziś musimy myśleć o przebudowie Europy.
277. rocznica urodzin Tadeusza Kościuszki.
Stał się symbolem walki z Rosją, walki z zaborcami.
Polonijna studniówka za oceanem.
Zostaj w polskiej szkole, nawet jak będzie trudne.
To jeden z najgorszych kataklizmów w historii Bliskiego Wschodu. W nocy z niedzieli na poniedziałek pogranicze Turcji i Syrii nawiedziło potężne trzęsienie ziemi. Bilans ofiar cały czas rośnie. Pomoc zaoferowało już kilkadziesiąt krajów, także Polska, która wysłała na miejsce specjalną grupę 76 strażaków z 8 psami.
To było najsilniejsze trzęsienie ziemi od kilku dekad.
Trzęsienie było bardzo silne, przerażające. Dopiero po 2 minutach przestałem słyszeć krzyki ludzi.
Pod gruzami wciąż są ludzie, niech Bóg ma ich w opiece.
Po pierwszym wstrząsie nastąpiło kilka wtórnych, równie silnych. Epicentrum znajdowało się w pobliżu 2-milionowego miasta Gaziantep w południowo-wschodniej Turcji. W poszukiwaniu ludzi będzie pomagać polska grupa specjalna Husar.
My uczestniczyliśmy już w 3 misjach. Myślę, że spokojnie damy sobie radę. My w tym momencie przełączeniu już jesteśmy w tryb profesjonalny.
Ogromne straty również w Syrii, kraju dotkliwie doświadczonego wojną.
Nadal wiele rodzin znajduje się pod gruzami. Ratujemy ludzi wszystkimi możliwymi sposobami, ale to bardzo trudne zadanie. Potrzebujemy pomocy międzynarodowej.
Polska grupa ratownicza przygotowana jest na minimum 7 dni pracy poza granicami.
O zadaniach polskich strażaków w rejonie kataklizmu będziemy rozmawiać pod koniec programu. Naszym gościem będzie brygadier Karol Kieszkowski, rzecznik prasowy komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej. Wyrzutnie Patriot będą rozmieszczone na lotnisku na warszawskim Bemowie. To element szkolenia żołnierzy. Polska będzie zabiegać o dalsze wzmocnienie amerykańskiej obecności na wschodniej flance NATO i wsparcie dla Ukrainy. Okazją ma być spodziewana wizyta prezydenta Joe Bidena. Dariusz Begiej.
Do Polski dotarł jeden z czterech czołgów Leopard, które ukraińskim siłom zbrojnym przekazała Kanada. W pierwszej transzy dostaw Kijów ma otrzymać z zachodu od 120 do 140 maszyn.
To nie jest mało, ale nadal pracujemy zarówno nad rozszerzeniem członkostwa koalicji pancernej, jak i nad zwiększeniem zadeklarowanego wkładu.
O wsparcie to polityczne i militarne prezydent Ukrainy zabiega od miesięcy. Według informacji zachodnich mediów jeszcze w tym tygodniu Zełenski miałby się udać do Brukseli. Byłaby to jego druga wizyta zagraniczna od wybuchu wojny.
Przygotowujemy się do rozmów, które powinny wzmocnić naszych żołnierzy, zapewnić Ukrainie większe wsparcie międzynarodowe i więcej broni.
Bo zdaniem szefa amerykańskiej Centralnej Agencji Wywiadowczej najbliższe 6 miesięcy będzie krytyczne dla Ukrainy w jej walce z rosyjską inwazją.
Putin zakłada, że może sprawić, że czas będzie dla niego pracował. Stawia na polityczne zmęczenie Europy.
A jednocześnie szuka sposobów poradzenia sobie ze skutkami unijnych sankcji, wysyłając szefa rosyjskiej dyplomacji do Iraku, a białoruskiego dyktatora do Zimbabwe. Dariusz Begiej, Polonia 24.
Ukraina potrzebuje nie tylko broni, ale także żywności, leków i generatorów prądu. To zadanie całego wolnego świata. Na alarm bije też szef ONZ, który przypomina, że wojna to niewyobrażalne cierpienie ukraińskich cywili. Przemysław Toczek.
To już niemal rok od momentu, gdy Rosja zburzyła spokój w Europie. W tym czasie granice między Polską a Ukrainą przekroczyło 9,5 miliona osób.
Polski rząd i społeczeństwo stało i będzie stało za Ukrainą murem, tak długo jak trzeba.
Rosyjska inwazja na Ukrainę powoduje nieopisany ogrom cierpienia. To też ma wpływ na cały świat, a niestety perspektywa pokoju maleje.
Jak działać w trudnych czasach? Przykład daje Polska, kraj, który dzięki otwartości i zmianie przepisów dał Ukraińcom szansę na normalne życie.
Ponad 900 tysięcy obywateli Ukrainy pracuje na tych uproszczonych zasadach w Polsce.
Rząd w Kijowie zapowiada pomoc Ukraińcom, którzy chcieliby wrócić do ojczyzny.
Aby osiągnąć dobry efekt, chcemy w tej kwestii współpracować z organizacjami międzynarodowymi oraz rządami państw, które przyjęły uchodźców.
Dziś musimy myśleć o przebudowie Europy, tak by pokój i bezpieczeństwo stały się trwałymi podstawami rozwoju na wiele dekad.
To wizja nowego światowego ładu bez rosyjskiego imperializmu. Przemysław Toczek, Polonia 24.
To kolejny dzień rosyjskiej agresji na Ukrainę. Ciężkie walki cały czas toczą się na wschodzie. Kreml szykuje się do nowej ofensywy, której celem ma być zajęcie całego Donbasu. Według ukraińskiego wywiadu Putin dał na to czas swoim żołnierzom do końca marca.
Jewhen i Dmytro, dwaj bracia, wstąpili do armii w dniu rosyjskiej inwazji. Rok później nadal walczą ramię w ramię w Donbasie.
Mniej się martwię, bo wiem, że on jest tuż obok mnie.
Tak, nic mi nie jest.
Nie muszę do niego dzwonić, pomagamy sobie nawzajem i jakoś sobie radzi.
To pozycje ukraińskich żołnierzy na przedmieściach Wułedaru, niewielkiego miasta w obwodzie donieckim. Po tygodniu ciężkich walk udało się zatrzymać główne uderzenie Rosjan, ale atakują ciągle, w nowych miejscach.
Czasami jest spokój, nagle trafienie z czołgów albo spada rakieta. Jest też zagrożenie ze strony dronów.
W niedzielnych atakach rakietowych na centrum Charkowa ucierpiało co najmniej 5 osób. Pociski trafiły w gmach uniwersytetu i pięciopiętrowy budynek mieszkalny.
Stało się to zaraz po tym, jak weszliśmy rano do łazienki. Mojego męża przysypało szkło, ale wszyscy żyją, to jest najważniejsze.
Kijów niezmiennie ostrzega przed wielką rosyjską ofensywą, która może się rozpocząć w ciągu najbliższych 10 dni. Nowym kierunkiem ataku ma być zachodnia część obwodu ługańskiego i Łymań w obwodzie donieckim.
Przez całe swoje życie działał na rzecz zbliżenia Polski i Izraela. W Jerozolimie pożegnano byłego ambasadora Izraela w Polsce i byłego przewodniczącego Knesetu Szewacha Weissa. Został pochowany na cmentarzu na wzgórzu Herzla w kwaterze Wielkich Narodu dla osób szczególnie zasłużonych.
Gdy winą za Holokaust niesłusznie obarczano Polaków, protestował i przypominał światu, że Polacy ginęli, ratując Żydów.
To jest szczyt wartości ludzkich. Szczyt. I tym Polacy powinni i mogą być dumni.
Szewach Weiss urodził się w 1935 roku w Borysławiu na terenie obecnej Ukrainy. W czasie II wojny światowej wraz z rodziną był ukrywany przed niemieckimi żołnierzami przez ukraińskie i polskie rodziny.
Był wiernym przedstawicielem narodu Izraela i ocalałych z zagłady. Doceniałem jego zaangażowanie na rzecz Izraela, a zwłaszcza upamiętnienia Holokaustu.
Był przewodniczącym Knesetu i Rady Instytutu Pamięci Yad Vashem, działał na rzecz zbliżenia Polski i Izraela.
Jako ambasador Izraela w Warszawie był twarzą tych pierwszych lat relacji polsko-izraelskich po ponownym nawiązaniu stosunków dyplomatycznych. Był rzeczywiście postacią, która potrafiła łączyć, był rzeczywistym dyplomatą, nie tylko z nazwy.
Szewach Weiss zmarł w wieku 87 lat.
Oglądają Państwo polonijny serwis informacyjny. Sprawdźmy, co jeszcze przed nami. Rywalizacja o tytuł najlepszego furmana. Polskie parki narodowe o każdej porze dnia i roku. Spotkania z autorami, warsztaty i prezentacja polskiej literatury. Za nami międzynarodowe targi książki w Tajpej. Polska była w tym roku ich gościem honorowym. Dzięki temu mieliśmy wyjątkową okazję, by promować naszą kulturę w Azji.
Spotkania na żywo z polskimi poetami i pisarzami to najważniejszy punkt polskiej obecności na targach książki w Tajpej. Z tajwańską publicznością spotkali się Witold Szabłowski i Andrzej Sapkowski.
Dowiedziałam się najpierw o grze komputerowej Wiedźmin, później obejrzałam serial, ale stwierdziłam, że muszę przeczytać książki, bo przy każdej kolejnej adaptacji niektóre elementy się zatracają.
Te spotkania to element strategii, której celem jest trwała i wyraźna obecność literatury polskiej.
Kolejki były tak jak kilkadziesiąt osób przynajmniej, one się nie mieściły. Myśmy nigdy nie mieli tak dużego stoiska, a jednak okazało się również za małe.
Polska literatura na Tajwanie jest znana i lubiana.
Poezja i proza naszych noblistów już była tutaj tłumaczona na język mandaryński i słyszę, że jest ona popularna.
Odwiedzający biało-czerwone stoisko mogli spróbować naszych potraw, nauczyć się kilku zwrotów w języku polskim, a także wysłuchać koncertu zespołu Dagadana. Organizatorem polskiej prezentacji były Instytut Książki oraz Biuro Polskie w Tajpej.
Już za życia był legendą, wielki patriota, znakomity dowódca i inżynier wojskowy, człowiek, który walczył o wolność Polaków i Amerykanów. 277 lat temu urodził się Tadeusz Kościuszko.
Jego kariera wojskowa zaczęła się w elitarnej szkole rycerskiej powstałej w Warszawie z inicjatywy Stanisława Augusta Poniatowskiego.
Został uczniem tej szkoły, potem wykładał w tej szkole, dostał stopień oficerski również.
W wojnie o niepodległość Stanów Zjednoczonych Kościuszko dokonał rzeczy niezwykłych, stworzył fortyfikacje, z którymi wróg nie miał żadnych szans.
To między innymi miało przyczynić się w dalszej perspektywie do zwycięstwa wolnych kolonistów amerykańskich nad Brytyjczykami pod Saratogą.
Dziś jego pomniki można znaleźć w wielu amerykańskich miastach. Polaka upamiętnia most w Nowym Jorku.
Jest to most szczególny, łączący dwie dzielnice Nowego Jorku, które są w dużym stopniu zamieszkane właśnie przez społeczność polską.
Mógł żyć za oceanem w blasku sławy, ale wrócił do Polski, stanął na czele powstania w 1794 roku.
Stał się symbolem przede wszystkim walki z Rosją, walki z zaborcami o wolność i niepodległość.
Zmuszony do emigracji, resztę życia spędził w Szwajcarii. Tam zmarł w 1817 roku. Jego ciało spoczywa na Wawelu.
To jedno z najważniejszych polonijnych wydarzeń w Wielkiej Brytanii. Promuje polską kulturę i pomaga zebrać fundusze na szczytne cele. W Londynie odbył się 51. Bal Polski. Jego patronami byli książę Kentu Edward oraz ambasador Piotr Wilczek.
Polski bal to i polski taniec. Jak co roku jedno z najważniejszych wydarzeń kulturalnych Polonii na Wyspach rozpoczęto polonezem.
To jest wizytówka Polaków, polskiej emigracji nie tylko w Londynie, ale również na świecie, ponieważ na ten bal przybywają ludzie z całego świata.
Bal Polski w Londynie jest świetnym narzędziem wzmacniania polsko-brytyjskich relacji.
Łączy już od lat przedstawicieli Polonii, zarówno tej biznesowej, jak i organizacje polskie.
Dzięki temu wydarzeniu Polonia może także pomóc potrzebującym.
Miły wieczór, elegancki wieczór, zabawa na dobry cel charytatywny.
W tym roku dochód z wydarzenia zostanie przeznaczony dla Stowarzyszenia na Rzecz Osób Niepełnosprawnych i Aktywności Lokalnej Dla Ciebie z Wielkopolski.
Prowadzimy w ramach swoich działań terapię w zakresie bardzo szerokim. Wspieramy osoby ze zróżnicowanym spektrum niepełnosprawności.
Podczas balu wystąpił m.in. zespół pieśni i tańca Orlęta, obchodzący swoje 50-lecie.
Taniec, a szczególnie polonez, królował także za oceanem na studniówce polonijnych maturzystów ze wschodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych. W wydarzeniu wzięli też udział przedstawiciele polskich urzędów i instytucji oraz członkowie amerykańskich organizacji polonijnych.
Przez kilka lat soboty spędzali w szkole, ale dziś mówią, że było warto.
Zostaj w polskiej szkole. Nawet jak będzie trudny, polski zawsze się przyda w życiu.
Bardzo bym chciała studiować na Uniwersytecie Jagiellońskim, ponieważ uwielbiam Kraków.
Wielu polonijnych maturzystów chce studiować w Polsce, szczególnie kierunki ścisłe. W nauce może pomóc stypendium.
Anders Nawa. To są stypendia na pełne studia w Polsce z naszym dofinansowaniem 1500 zł miesięcznie.
Na studniówce bawiło się 250 maturzystów z 31 szkół polonijnych.
Cieszymy się, że ta młodzież może zakończyć swoją edukację właśnie przez maturę polonijną.
Wśród najlepszych uczniów rozlosowano nagrody pieniężne ufundowane przez Ministerstwo Edukacji i Nauki oraz 10 biletów lotniczych na wycieczkę Poznaj Polskę.
Czyli nie tylko symboliczna kreda i symboliczna tablica, ale również edukacja poprzez poznawanie Polski.
Dwujęzyczni maturzyści, niezależnie od tego, gdzie zamieszkają, już zawsze będą najlepszymi ambasadorami Polski.
Teraz Kowno, gdzie odbył się wernisaż wystawy zatytułowanej Opowieści okrutne Aleksandra Waliszewska i symbolizm Wschodu i Północy. To pierwszy tak przekrojowy pokaz prac tej wybitnej artystki. Jej bogaty dorobek zestawiono z dziełami innych twórców z Europy Wschodniej i krajów bałtyckich.
Opowieści okrutne to wystawa wędrująca w głąb mrocznej twórczości Aleksandry Waliszewskiej. Tworzone przez nią uniwersum wypełniają apokaliptyczne sceny. Artystka w swoich dziełach nawiązuje do prac symbolistów z późnego XIX wieku.
Jest to artystka dość enigmatyczna i nigdy w żaden dosłowny sposób nie opowiada o tym, co dokładnie widzimy na jej obrazach.
Malarka czerpie natchnienie z mitologii pogańskiej i powieści gotyckich, dlatego na obrazach jest miejsce dla wampirów, upiorów i zwierząt przybierających ludzkie cechy.
Jest to nie tylko promocja pani Waliszewskiej prac, znakomitych zresztą, ale 130 innych artystów i obrazów z krajów bałtyckich.
Wcześniej wystawę można było oglądać w Muzeum Sztuki Współczesnej w Warszawie.
Wypożyczyliśmy wówczas sporą kolekcję obrazów artystów symbolistów z Muzeum Ciurlionisa. Zachwycaliśmy się pracami Waliszewskiej i postanowiliśmy pokazać je w Kownie.
Wystawa prac Aleksandry Waliszewskiej potrwa do 22 maja.
Liczyła się zwinność, współpraca, a przede wszystkim szybkość przejazdu. Najlepsi furmani z Beskidów i okolic przyjechali do Węgierskiej Górki, by rywalizować w międzynarodowych zawodach. O miano najlepszego furmana walczyli też m.in. zawodnicy z Czech i Słowacji.
Tym koniom siły z pewnością nie brakowało, podobnie jak i wyszkolenia.
Koń ma 7 lat, pracujemy powiedzmy 6 lat gdzieś, koło 6 lat.
Na co dzień najczęściej pracują w lesie, pomagając przy wycince drzew. Teraz mogli sprawdzić się na specjalnie przygotowanym torze.
Jeżeli chodzi o zawody, to się odbywają w trzech konkurencjach: siła uciągu, ładowanie na wózek, jak również dyscyplina sprawnościowa.
Lepiej surowego konia kupić niż nauczonego. No. Nauczy się go po swojemu i chodzi dobrze. Konie też mają strach na zawodach. Tak jak człowiek, to jest normalna rzecz.
Tegoroczne zawody miały bardzo wysoki poziom. Udział wzięły w nich nie tylko drużyny z Polski.
Przyjechali z Czech, ze Słowacji, od nas z Polski są nasze tu rodzime konie.
To już 12. międzynarodowe zawody furmanów w Węgierskiej Górce. Z roku na rok impreza cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Oprócz rywalizacji i dobrej zabawy uczestnicy mają także okazję poznać zwyczaje górali Beskidu Żywieckiego.
Potrzeba cierpliwości i dobrego oka, ale efekty zachwycają. To piękno parków narodowych uchwycone na zdjęciach. Taką oryginalną i niepowtarzalną wystawę zaprezentował Związek Polskich Fotografów Przyrody.
Od morza po Tatry. Torfowiska, jaskinie, góry i rzeki. Polska słynie z bogactwa natury. Można ją podziwiać w 23 parkach narodowych nad Wisłą i na tych zjawiskowych zdjęciach.
To jest jakby szczególny rodzaj fotografii, no bo nie jest jakby ustawiana, pozowana, tylko dużo trzeba się jakby naczekać, żeby sfotografować takie piękne obiekty.
Czy to tęcza na łąkach, czy biegnące sarny, w fotografii przyrody nie ma miejsca na rywalizację. Jest za to wzajemny podziw.
Dlatego, że jak później oglądamy zdjęcia z tego samego miejsca, <laughs> widzimy, że są po prostu totalnie różne kadry.
Przy odrobinie szczęścia Także i my możemy zaobserwować na przykład majestatycznego króla Puszczy Białowieskiej, największego lądowego ssaka Europy, żubra.
Wracamy do kataklizmu na pograniczu Turcji i Syrii. Z nami zapowiadany gość, brygadier Karol Kieszkowski, rzecznik prasowy komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej. Witam pana bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Po tragicznym trzęsieniu ziemi w Turcji w akcji ratunkowej, tak jak mówiliśmy, będą pomagać polscy strażacy. Przypomnijmy, jakie siły wyleciały już na miejsce akcji.
To jest 76 strażaków oraz 8 psów ratowniczych. Strażacy zabrali na pokład samolotu 20 ton sprzętu, czyli ten sprzęt, który jest niezbędny do tego, żeby tam mieszkać, bo zabraliśmy zarówno namioty, jak i śpiwory, tak żeby można było tam w tych trudnych warunkach żyć, bo po prostu jest tam zimno. Do tego sprzęt techniczny, który będzie nam służył do poszukiwania osób zagruzowanych, a także do wykonania dostępu, czyli do wykonania niezbędnych przecinek przez beton, przez stal, przez elementy wzmocnione wszystkich konstrukcji, no i przede wszystkim psy ratownicze, które bardzo szybko poszukują w terenie.
Jak udało się tak szybko osiągnąć gotowość tej grupie, gotowość do działania? No bo przecież tworzą ją strażacy z różnych regionów Polski.
No jest to efekt wielu lat ćwiczeń, wielu lat doświadczeń w misjach poza granicami kraju. Jest to też efekt bardzo szybkiego obiegu informacji, bo strona turecka niemal natychmiast wysłała takie zapotrzebowanie na grupy ratownicze do społeczności międzynarodowej. Bardzo szybka reakcja polskich strażaków, ale przede wszystkim akceptacja formowania grupy przez ministra spraw wewnętrznych i administracji, a także przez prezesa Rady Ministrów. Dzięki temu Polska mogła wystosować taką ofertę z pomocą ratowniczą do strony tureckiej. Bardzo szybka mobilizacja, to zasługuje na podkreślenie. W przeciągu 6 godzin już koledzy byli tutaj w Warszawie i następnie oczekiwali na wylot.
Czy można powiedzieć, że jest to jedna z najlepszych grup poszukiwawczo-ratowniczych na świecie?
Na pewno jesteśmy w czołówce, jesteśmy rozpoznawalni, mamy duże doświadczenie na arenie międzynarodowej i chociażby po wybuchu w porcie w Libanie tutaj byliśmy wyróżnieni jako jedna z dwóch grup ratowniczych spoza tego kraju. Razem z Francuzami byliśmy wtedy wpuszczeni na teren tego wydarzenia i tutaj również ta wysoka renoma polskich strażaków umożliwiła na szybką akceptację strony tureckiej.
Co też przyspieszyło wszystkie procedury związane z wylotem z Polski, z Warszawy. A zabrać 20 ton sprzętu i 76 strażaków nie jest tak łatwo, bo do tego potrzebna jest bardzo duża maszyna.
Polscy strażacy mają się znaleźć w najtrudniejszych miejscach w pobliżu epicentrum trzęsienia ziemi. Czy tak rzeczywiście się stanie?
Tak, lądujemy bezpośrednio w Gaziantep, czyli tam, gdzie blisko tego epicentrum, czyli tam w tym miejscu najwięcej jest zniszczeń. I tutaj mamy już pierwsze informacje, które do nas spływają od tych struktur ratowniczych lokalnych, ale także krajowych, tureckich. Mamy coraz więcej informacji, wiemy już, do kogo się tam zgłosić, gdzie się kontaktować, więc spodziewamy się, że zaraz po przylocie, to będzie w późnych godzinach wieczornych, w nocy, około 3 w nocy czasu lokalnego i tam rozpoczniemy pierwsze kontakty, budowanie bazy operacji, czy takiego naszego obozowiska i następnie zostaniemy skierowani na strefę.
I proszę nam jeszcze raz wytłumaczyć, w jaki sposób lokalizuje się osoby poszkodowane w trzęsieniu ziemi, osoby uwięzione w gruzowisku.
Tutaj potrzebna jest cisza i spokój, o co nie zawsze jest łatwo na miejscu akcji ratowniczej. Mamy dwie techniki. Jedna jest przy pomocy urządzeń takich jak kamery wziernikowe czy geofony, które przeszukują gruzowisko za pomocą fal dźwiękowych. I druga, bardzo skuteczna, bardzo szybka, to jest uruchomienie psów ratowniczych, które jeden po drugim w każdym sektorze poszukują za pomocą węchu, odnajdują osoby zasypane.
Jak długo polscy strażacy pozostaną na miejscu kataklizmu?
Akcja ratunkowa jest przewidziana na co najmniej 7 dni. Tutaj wszystko zależy od decyzji władz tureckich. Jesteśmy przygotowani na 36 godzin samowystarczalności, czyli posiadamy pakiety żywieniowe, posiadamy własne wyposażenie takie do przeżycia survivalowe, czyli namioty, wodę, także śpiwory i nagrzewnice. I przez te 36 godzin jesteśmy zupełnie niezależni, dopiero później będziemy musieli poprosić państwo gospodarz o pożywienie, o wodę, o paliwo do sprzętu.
Wiem, że to jest zapewne bardzo trudne pytanie, ale w jaki sposób szacują Państwo szanse poszkodowanych w tym trzęsieniu ziemi na przeżycie?
Każda godzina zwłoki jest tutaj kluczowa, bo w pierwszych 24-48 godzinach najwięcej osób udaje się wyratować. Tutaj czas nie jest sprzymierzeńcem, ale też pogoda, bo w nocy są ujemne temperatury, czyli całkiem jak w Polsce. To nie jest ta część Turcji, gdzie jest bardzo ciepło, tutaj jest taka zwykła zima podobna do polskiej. Zwyczajowo 5 do 7 dni to jest taki czas, gdzie udaje się wyratować osoby żywe. Dlatego tak ważna jest i kluczowa szybkość w działaniu, szybkość Po przełamaniu wszystkich barier proceduralnych.
A w jaki sposób grupy strażaków z różnych krajów koordynują swoje działania na miejscu?
No tutaj bardzo ważną rolę odgrywa Unia Europejska, a także Organizacja Narodów Zjednoczonych. Polscy strażacy w ramach mechanizmu wspólnotowego Unii Europejskiej są dysponowani. Jest Centrum Koordynacji. Z tego co wiemy, już tam na miejscu jutro powinno być założone takie Europejskie Centrum Koordynacji Ratownictwa, które będzie koordynowało działania grup międzynarodowych, tak żeby odciążyć państwo gospodarz od tych obowiązków. To jest ćwiczone już od wielu, wielu lat. Polskie grupy również w przeszłości zakładały takie centra koordynacji. Też często członkowie polskich grup uczestniczyli w tych pracach, także mamy olbrzymie doświadczenie i wiemy, co tam na miejscu mamy zrobić.
Można chyba powiedzieć, że będzie to jedna z najtrudniejszych akcji, w jakich wezmą udział polscy strażacy, prawda?
Zdecydowanie tak, to ze względu chociażby na zniszczenia, na to, że było to epicentrum blisko dużego miasta, około 2 milionów ludności. Widać było już na materiałach filmowych z mediów, że są ogromne zniszczenia, że te budynki no niekiedy kładły się wiele w jednym miejscu.
Tak.
I tutaj potrzeba do każdego takiego budynku wielu ratowników.
I tutaj stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję za rozmowę. Brygadier Karol Kieszkowski, rzecznik prasowy komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej, był naszym gościem. Dziękuję. To wszystko teraz. Polonia 24 wraca jutro o stałej porze. Dziękuję za uwagę. Spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.